Siema, z tej strony Królik. Dzisiaj jesteśmy na lodowisku w Krynicy-Zdrój. Tak naprawdę chciałbym was zaprosić na premierę klipu Tu i Teraz, który się odbędzie 30 września na koncercie Grubsona. Artyści w kawałku wystąpili tacy jak BU, Metrowy, Minix, ŻUSTO, Rufijak. Wbijajcie, bo mega projekt, także dużo zajawek było w tym klipie, też występowaliście z rejonów Krynicy, Muszyny, Sącza, także wbijajcie, zapraszam, będzie mega impreza 30 września na Deptaku od godziny 20. Pozdro. Gdzie wystąpili artyści tacy jak Metrowy, BU, ŻUSTO, Rufiłak, Minix, także wbijajcie, bo tak naprawdę mega premiera wielkiego klipu, także zapraszam od godziny 20. Siema, z tej strony Królik, chciałbym was wszystkich zaprosić, czekaj, kurwa, na koncercie Grubsona. Start od godziny 20, jeszcze raz będę nawijał, stary, jeszcze raz. Siema, z tej strony Królik, chciałbym was wszystkich zaprosić na premierę kawałka Tu i Teraz, która się odbędzie 30 września na koncercie Grubsona na Deptaku w Krynicy-Zdrój. Także wbijajcie, bo mega premiera wielkiego klipu. Yo, pozdro. Ale ty, ona będzie rozebrana, jeździła tu obok teraz, czy co? Ty. No poważnie się pyta. Dobra, mogę nawijać. Siema, z tej strony Królik. Chciałbym was wszystkich zaprosić 30 września na premierę klipu kawałka Tu i Teraz.
Wystąpili tacy artyści jak Metrowy, Bu, Minix, ŻUSTO, Rufijok. Przed koncertem Grubego wielka premiera wielkiego klipu, także wbijajcie do Krynicy od godziny 20 na deptak. Pozdro. Siema, z tej strony Królik, kurwa. Siema, z tej strony Królik. Chciałbym was wszystkich zaprosić 30 września na deptak w Krynicy-Zdroju na premierę kawałka Tu i Teraz na koncert Grubsona. Wystąpili tacy artyści w tym kawałku jak Bu, Metrowy, Rufijok, Mix, ŻUSTO. Głównym nurtem jak zawsze jest Zośka, pozdro, wbijajcie.